Max Verstappen znowu wygrał, a ja mam teorię, co się działo z płonącą trawą. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam na W oku padoku po Grand Prix Chin. Na czele bez zmian Max Verstappen 57. zwycięstwo w karierze, piąte pole position w tym sezonie z kolei, szóste pole position w ogóle z kolei, biorąc pod uwagę zeszły sezon. 8 kolejnych pole position zdobył Ayrton Senna. I to jest rekord wszechczasów. Max jest na dobrej drodze, żeby wyrównać to osiągnięcie, a kto wie, może i poprawić. Słuchajcie, to dzisiaj będzie tak, o tych różnych zdarzeniach, do których doszło w trakcie wyścigu, bo trochę ich jednak było, łącznie ze wzburzonym Danielem Ricciardo, co nieczęsto się zdarza. O Fernando Alonso, bo Fernando, kurczę, no co to jest za przypadek, to po prostu niemożliwe. No i jeszcze będzie o dlaczego Ferrari nie ma tempa i co się dzieje z Mercedesem i o wściekłym Lewisie Hamiltonie i też pewnego rodzaju, nie wiem czy obietnicy, ale jakimś tam światełku w tunelu ze strony Toto Wolffa. Też pojawią się informacje transferowe, bo tam się cały czas mieli i to jest dosyć istotne. Dobra, słuchajcie, 15 lat temu pierwsze zwycięstwo na torze w Szanghaju odniósł Red Bull. Tak jest, to był 2009 rok. Co ciekawe, to było podwójne zwycięstwo, Sebastian Vettel przed Markiem Webberem, ale w kwalifikacjach w pierwszej trójce znaleźli się dwaj kierowcy Red Bulla i Fernando Alonso. Minęło 15 lat, w pierwszej trójce w kwalifikacjach <laughs> znaleźli się dwaj kierowcy Red Bulla, tyle że inni Max Verstappen i Sergio Perez i Fernando Alonso znowu. Jest z niego kawał kierowcy. W tym 2009 podium uzupełnił Jenson Button. Wtedy to był, pamiętacie, sezon Brawn GP. W tym roku inny kierowca, ale też z Wielkiej Brytanii, czyli Lando Norris. Do Lando sobie jeszcze na chwilę wrócimy. Guanyu Zhou. To był dla niego oczywiście wyjątkowy wyścig i organizatorzy postanowili zrobić coś, czego właściwie nie robią, bo zdarza się, że przy okazji odgrywania hymnu jest specjalne miejsce dla kierowcy, dla którego to jest domowy wyścig, ale przy dekoracji takie rzeczy się nie dzieją. Tutaj organizatorzy postanowili zrobić coś ekstra, czyli przygotowali specjalne miejsce dla Guanyu Zhou, który się zatrzymał na prostej, startował, tam dziękował kibicom, komplet publiczności, owacja na stojąco. Guanyu Zhou się wzruszył i przyznał, że no kurczę, to jest dla niego naprawdę wyjątkowy moment. Był na pierwszym wyścigu w Szanghaju w 2004 roku, podziwiał Fernando Alonso, bo był zawsze wielkim fanem Fernando Alonso. Minęło 20 lat i jest na tym samym torze, rywalizując z Fernando Alonso, tyle że dwukrotny mistrz świata jest oczywiście zdecydowanie wyżej, ale myślę, że to była bardzo ładna historia i uhonorowanie tej walki Guanyu Zhou o miejsce w Formule 1. Czy się utrzyma w przyszłym roku, czy nie?
No to się przekonamy. Bardzo dużo było komentarzy pod poprzednim filmem związanym z płonącą trawą, która paliła się i w treningu, i w kwalifikacjach do sprintu i to rzeczywiście było bardzo dziwne. Bardzo Wam zresztą dziękuję za wszystkie komentarze. Jeśli macie ochotę się do czegoś odnieść albo o coś zapytać, to tam śmiało możecie napisać, wiecie, że ja się do tego odnoszę. Przy okazji, jeżeli możecie kliknąć przycisk i zasubskrybować kanał, będzie mi bardzo miło. No to wracając do tej trawy, nie ma wyjaśnienia. Wprowadzono specjalne zabezpieczenia, czyli zroszono tę trawę, polano wodą i było specjalne stanowisko z gaśnicą, gdyby jeszcze doszło do takiej historii. Nie doszło, ale tak naprawdę nie wiadomo, co się stało. Oczywiście najczęstsza teoria, i o tym pisaliście bardzo często, jak w wiosce potiomkinowskiej pomalowano trawę na zielono. Może bym w to uwierzył, ale akurat w tych miejscach, gdzie ta trawa się paliła, były takie placki właściwie tej trawy. Taka była dosyć wysuszona, więc to nie była jakaś tam piękna zieleń, która się prężyła w obiektywach jak sztuczna marina w Miami. Natomiast były tam po prostu placki, ta trawa była wysuszona. W związku z tym to mnie przekonuje, że rzeczywiście sypiące się iskry na tę trawę spowodowały, że ona się zapaliła. No ale teraz było delikatnie wilgotno. Padało wcześniej, później też była taka mrzawka, no później to lunęło solidnie, tak? Natomiast mówię o tych momentach, gdzie ta trawa płonęła i jakoś nie chce mi się wierzyć, żeby ona była po tym wszystkim tak wysuszona, żeby od tych iskier się zajęła. I jest taka teoria, o której napisał Autosport, że jeśli pamiętacie, to tor został zbudowany na bagnach. Zresztą pochłonęło to mnóstwo finansów, bo trzeba tam było wbić chyba 10 czy 40 tysięcy takich betonowych pali, żeby to się wszystko nie osuwało. No i się nie osuwa, natomiast jest podejrzenie, że tam wewnątrz gleby coś jeszcze pracuje, te bagna pracują i że tam się wydobywa jakaś substancja, na przykład metan. I w związku z tym te opary powodują, że jak sypnęły się tam iskry, to ta trawa się zajęła i dosyć szybko się zaczęła palić. Natomiast ostatecznego wyjaśnienia ze strony FIA nie dostaliśmy, a szkoda, przydałoby się trofeum. Teraz będą trzy słowa o trofeum. Najpierw powiem o tych takich lżejszych newsikach, a potem o poważniejszych tematach. Trofeum zostało przygotowane specjalnie przez Lenovo i studio projektowe Pininfarina. Pewnie pamiętacie zeszłoroczne trofeum w Holandii, chyba tak? To na Holandię było przygotowane, tak jest. Kiss Me Trophy, czyli jak się pocałowało, to się aktywowały LEDy, które zapalały się w barwach flagi zwycięzcy, flagi narodowej. Max Verstappen wygrał, jak się <laughs> można było domyślać, więc się zapaliły we flagę Holandii. Ciekawe, czy mieli przygotowane inne, czy nie. Natomiast teraz postanowili pójść dalej i właśnie ze studiem Pininfarina przygotowali pierwsze w historii trofeum, które można było założyć. Można było założyć, no bo Przygotowali coś w rodzaju wieńca laurowego, tylko zdecydowanie większego, ale też przypominało to łuski smoka, bo jest w chińskim kalendarzu rok smoka i to było czerwono-złote, w związku z tym barwy takie smocze i jeszcze po założeniu miały się zapalać tam takie lampki diody. Nie założył nikt tego trofeum, to znaczy na podium nie założył zwycięzca Max, pozostali kierowcy dostali podobne, tyle że mniejsze. I chyba dobrze, że nie założyli, bo no, nie wiem, czy mieliście takie skojarzenia, ale ja ewidentnie widziałem homonto w tym, gdyby <laughs> to założyli i nie wyglądałoby to chyba najlepiej. Gdyby to był taki wieniec laurowy, o, to może i to by było dosyć interesujące, no ale wtedy to trofeum musiałoby być dosyć mało. A tak było okazałe. Założył je później i sprawdził, jak to wygląda Lando Norris, ale już poza oficjalnym protokołem, już po zrobieniu zdjęcia, jako kierowca, który zajął drugie miejsce na podium, tam zespół sobie robił z nim zdjęcie, no i wtedy przymierzył, jakby to wyglądało. Musicie ocenić sami. Teraz jest historia, którą pewnie bym się w ogóle nie zajął, gdyby nie sam Fernando Alonso i nie chodzi o to, co wyczyniał na torze, bo po raz kolejny radził sobie wyśmienicie, ale chodzi o Taylor Swift i Fernando Alonso i gdzieś tam to się kiedyś pojawiało, no okej, nie pierwsza, nie ostatnia pewnie taka historia. Natomiast wróciła, no bo tłumacząc, tam gdzieś po Grand Prix Miami mówiło się o tym, że Taylor Swift być może jest partnerką Fernando Alonso. Pytany o to, nie odciął się od tych wiadomości, ale dobra. Świat o tym zapomniał i nagle Taylor Swift nagrywa piosenkę, w której odnosi się do Astona Martina. Tak ni z gruchy, ni z pietruchy. I tytuł tej piosenki I'm Gonna Get You Back. I tam się pojawia taki fragment, że jestem jak Aston Martin, który wpada do rowu, a potem uciekasz i zapominasz. No w ogóle <laughs> nie wiadomo, o co chodzi, ale mało tego, Fernando Alonso się odniósł do tych słów i nagrał filmik, w którym właśnie w tle tego wersu, czy tych dwóch wersów przykłada palec do ust, uciszając całą historię. Dobra, aż się wstydzę, że to <laughs> wszystko powiedziałem, ale rozbawiło mnie. To w sumie, jeżeli chodzi o związki formułowo-muzyczne, no to zostajemy na razie przy Christianie Hornerze i Geri Horner, która była na 50. urodzinach Victorii Beckham bez Christiana Hornera. Dobra, zostawiamy to. Przechodzimy już teraz do wyścigu. I tak, może zaczniemy od tego, że znowu fenomenalne tempo Red Bulla i właściwie i Maxa, i Sergio Pereza. Świetny wyścig sprinterski. Dajcie znać, jak wam się podobało oczywiście. Świetne kwalifikacje, bardzo dobry wyścig. Pewnie byłby dublet, gdyby nie neutralizacja, która przeszkodziła trochę Checo, który musiał się później uporać z Charlesem Leclerciem i trochę zajechał swoje opony.
W każdym razie w Japonii wprowadzili poprawki, nie wiem, czy też pamiętacie, ale były takie specjalne wloty powietrza na wysokości głowy, tam z tyłu za halo i wszyscy się zastanawiali, co to takiego, jak to będzie działać. Być może w Japonii jeszcze tak dobrze nie zadziałało, ale samochód jeździ szybciej, to znaczy szybko, cały czas tak szybko. Adrian Newey przyznał ostatnio, że gdzieś tam doszli do ściany z rozwojem aerodynamicznym samochodu i nie są w stanie wygenerować więcej punktów docisku. No pewnie też procentuje to, że mogą najmniej używać tunel aerodynamiczny w związku z tym, że przewodzą całej stawce. Wiecie, że im ktoś niżej, tym więcej ma możliwości testowania, im ktoś wyżej, tym mniej. Natomiast mogą sobie radzić w inny sposób, na przykład poziomami chłodzenia albo przepływem powietrza, które no, jest ukierunkowane w taki sposób, że nie wiem, na przykład mniejszy opór stawia, tak, samochód i wtedy to jest na plus. Także radzą sobie całkiem dobrze. Przewaga Maxa na torze bardzo duża, biorąc jeszcze pod uwagę neutralizację, to tam naprawdę to tempo Maxa było wow. Tempo Lando Norrisa było zaskakujące. Pomogła mu też neutralizacja, jemu i Leclercowi, natomiast byli na innych strategiach i oczywiście zaskoczony Andrea Stella powiedział, przyjechaliśmy, o może tutaj przytoczę fragment wypowiedzi, przyjechaliśmy na tor mając za zadanie, tak naprawdę mając w głowach ograniczanie strat, a tymczasem osiągnęliśmy najlepszy wynik w sezonie. Musimy się zastanowić, z czego to wynika. Czasem tak jest. Dużo rzeczy się złożyło. No po pierwsze ta neutralizacja, po drugie ten Checo, który tam się uganiał za Charlesem Leclerciem, a pod koniec Lando Norris jechał rzeczywiście dobrym tempem. Wydawało się, że McLaren w przeciwieństwie do Ferrari będzie zjadał opony. Tymczasem okazało się, że dobrze sobie poradzili z oponami. Wszystko zagrało tak jak trzeba. Ferrari z kolei nie miało aż takiego tempa i Lando wylądował na drugim miejscu na podium. Przeszczęśliwy. Co ja sobie tutaj jeszcze dalej zapisałem? No to może tam po kolei. Ferrari bez tempa, spodziewali się jednak więcej. Muszą się zastanowić, z czego to wszystko wynikało. Dwa razy starcia tego, <laughs> już chciałem powiedzieć Lando Norrisa, Charlesa Leclerca z Carlosem Sainzem i w sprincie i w wyścigu. Raz jeden, raz drugi, także mniej więcej wychodzi na remis, tam się powywozili, na czym odrobinę stracili, no i tam Ferrari próbowało ze strategią, ostatecznie neutralizację generalnie popsuły te strategie i zespoły musiały się mocno dopasować do tego, co działo się na torze. Neutralizacje w Chinach zdarzają się dosyć często, w ostatnich 5 wyścigach 4 razy, teraz mamy kolejny raz, także w przyszłym roku należy się tego spodziewać. Aha, w sprawie nawierzchni tej farby bitumicznej to mają wymienić całą nawierzchnię na przyszły rok i pewnie to zrobią. Mercedes też bez tempa, George szybszy od Lewisa, chociaż trzeba pochwalić Lewisa za to przebijanie się z 18 miejsca na starcie bardzo daleko. Jeden błąd w kwalifikacjach tak naprawdę zepsuł mu cały wyścig.
Mówili później kierowcy, że zmienił się kierunek wiatru i to miało dosyć istotny wpływ na dohamowanie, między innymi tam, gdzie dohamowywał Lewis, może trochę bardziej powiało, bo rzeczywiście przedobrzył odrobinę i stracił tyle czasu, że zabrakło do awansu do Q2. W wyścigu samochód zachowywał się przeciętnie, na twardych oponach lepiej, natomiast uwaga, co mówi Toto Wolff, bo i George, i Lewis nie byli specjalnie zadowoleni. Lewis, on nawet nie musi nic mówić. Wystarczy, że wyjdzie i spojrzy do kamery i zrobi odpowiednią minę i wiadomo, czy jest zadowolony, czy nie. Po sprincie zachwycony, bo wylądował na podium, a po wyścigu, no, aż się nie chciało <laughs> zadawać mu pytań, bo taki był przybity. Toto mówi tak. Teraz, gdy McLaren poprawił poziom osiągów, to, co było wystarczające na przykład na trzecie miejsce w zeszłym roku, stało się wystarczającym do szóstego miejsca w tym sezonie i to jest prawda. George, kiedy wczoraj o tym rozmawialiśmy, bo to było po wyścigu, przyznał, że był to najtrudniejszy do prowadzenia samochód kwalifikacyjny, jaki do tej pory miał. Czekamy na poprawki w Miami, bo tam się powinny poprawić. No, natomiast właściwie w Mercedesie jest cały czas to samo. Nie wiedzą, dlaczego jest tak, a nie inaczej i szukają jakiegoś sposobu na rozwiązanie tego, dlaczego w danych jest inaczej, a na torze jest inaczej. Przy okazji Toto Wolff rozmawiał, uciął sobie pogawędkę z Sergio Perezem i Helmutem Marko i podkręca cały czas nastroje, <laughs> mówiąc, że się pojawi ktoś sensacyjny w składzie Mercedesa i że bardzo serdecznie zaprasza Maxa Verstappena i że Mercedes chętnie go przyjmie. Wkurzył się na to Christian Horner, który mówi, że nasz jest Max, zostawcie Maxa i Max będzie jeździć u nas. Niepotrzebnie Toto Wolff tutaj doszukuje się sensacji. Ja nie wiem, gdzie będzie jeździć Max i pewnie się niedługo o tym przekonamy. Natomiast w sprawie Mercedesa, i to poruszył Nico Rosberg i wydaje mi się, że to jest dosyć interesujący punkt widzenia. Oczywiście cały czas się mówi o Carlosie Sainzu, ale z tego, co mówił Nico, Toto Wolff oferuje aktualnie kontrakt 1+1, czyli tak jak miał Lewis, po czym postanowił się rozstać z Mercedesem i przejść do Ferrari. No i teraz wyobraźmy sobie Carlosa Sainza, który szuka zespołu i wie, że jest w odwodzie taki gość jak Kimi Antonelli. Mercedes bardzo chce na niego postawić, bo uważają, że to jest przyszły Max Verstappen. W związku z tym jest George Russell i Carlos Sainz przyszedłby do zespołu, w którym ma kontrakt tylko na jeden rok gwarantowany i niewykluczone, że za rok będzie musiał znowu o niego walczyć. Z drugiej strony jest Audi, które podobno proponuje mu bardzo dobre warunki, to tak mówi Helmut Marko, że Red Bull nie jest w stanie wyrównać tych warunków. Po co miałby wyrównywać, skoro mają Sergio Pereza? <laughs> No ale tak twierdzi, w związku z tym, no ale tam miejsce jest w przyszłym roku. Jeśli z niego nie skorzysta Carlos Sainz, to nie wiadomo, jak ułoży się sytuacja, kto wyląduje w Audi i czy będzie miał szansę znowu wrócić. W związku z tym, wbrew pozorom, Carlos Sainz jest w trudnej sytuacji. Mógłby liczyć na miejsce w Red Bullu również, ale Checo mu nie pomaga, bo od początku sezonu melduje się regularnie na podium, poza tą Australią, która Red Bullowi generalnie nie wyszła, ale tak, zobaczcie, drugi albo trzeci, zawsze. I to robi wrażenie, bo po prostu robi to, co do niego należy, nie przejmuje się już Maxem, patrzy na siebie, przygotowuje samochód pod siebie i wyciska tyle, ile się da i Red Bull jest bardzo zadowolony z pracy Sergio Pereza. W związku z tym bardzo jestem ciekawy. Wcale nie jest taka super sytuacja Carlosa Sainza. Jakbym miał obstawiać teraz, to wydaje mi się, że postawi jednak na Audi. Dlatego, że no to byłoby zamieszanie z Mercedesem. To jest raz. Oczywiście ja nie wierzę, że Kimi Antonelli bardzo szybko dostanie szansę, dlatego uważam, że w przyszłym roku Mercedes będzie kogoś szukać do swojego zespołu, ale jakikolwiek kierowca chciałby przyjść, to musi sobie zdawać z tego sprawę, że prawdopodobnie podpisuje ten kontrakt tylko na rok. Więc kto wie, jak to się wszystko potoczy. Więc ja uważam, że Carlos Sainz jednak wybierze Audi, myśląc o tym, że to jest perspektywiczny projekt, że Audi tam, gdzie się pojawia w wyścigach, odnosi sukcesy i że tak samo będzie tutaj, nawet jeśli to się nie wydarzy od razu. Ale może od 2026 roku, więc może warto się przemęczyć ten jeden rok w zespole, który nie będzie radzić sobie tak dobrze. Aston Martin, jak zwykle ogromny rozstrzał i nawet już powiedział o tym, chociaż inaczej to ujmuje Fernando Alonso, to znaczy, że jest coś takiego jak czynnik Fernando Alonso i jak ktoś mówi i zadaje mu pytanie, on oczywiście tego wprost nie skomentował, nie odpowiedział w ten sposób, ale jak ktoś mu zadaje pytanie, czy tam nie jest rozczarowany, że tylko 7. miejsce, to on mówi, jak rozczarowany, jak my tutaj liczyliśmy na 9., maksymalnie, 9., 10. może. A tymczasem 7. miejsce to jest coś na plus, jeszcze do tego najszybsze okrążenie, więc dodatkowy punkcik przeszczęśliwy Fernando Alonso. Ale trzeba przyznać i zgodzicie się z tym chyba, że jest coś takiego jak czynnik Fernando Alonso i że on daje coś ekstra. Świetne kwalifikacje, bardzo dobry wyścig, chociaż tam też zamieszanie z tymi miękkimi oponami, nie mieli dwóch kompletów twardych opon, neutralizacja im nie pomogła. Także summa summarum i tak wyszło nieźle, no właśnie, bo zarobił jeszcze ten punkt za najszybsze okrążenie. Nawet Max na tych zużytych twardych oponach nie był w stanie podjąć wyzwania, więc Fernando może być bardzo zadowolony. Kilka ciekawych pojedynków, znowu tam wstrzymywał <laughs> stawkę na początku, powalczył sobie, więc jest przeszczęśliwy. No a z drugiej strony Lance Stroll, o którym Mike Krack, czyli szef Astona Martina, powiedział, że wokół niego jest budowany zespół. No bo co ma powiedzieć, biedny, musi tak mówić.
Natomiast gdyby Aston Martin miał dwóch kierowców, nie mówię, że na podobnym poziomie, ale trochę bardziej wyrównany skład, to wyglądałoby to wszystko zupełnie inaczej. No to co? Chyba przechodzimy do tego Lance'a Strolla, co? Chyba tak. Lance Stroll się nie popisał znowu. Ja wiem, że przyhamował tam mocno Fernando Alonso, ale wszyscy za nim dali sobie radę, a Lance Stroll nie dał sobie rady. I teraz Daniel Ricciardo wpadł w furię. Myślę, że nie dlatego, że idiotycznie się wpakował w niego Lance, bo wpakował się idiotycznie, ale z powodu tego, co powiedział i z tego powodu, że w ogóle nie poczuwa się do winy. To był efekt domina, wszyscy wcześniej hamowali, więc tak wyszło. Daniel Ricciardo to usłyszał i wiecie, że on jest spokojnym, uśmiechniętym, on jest naprawdę takim uśmiechniętym, on tak się na co dzień tak się zachowuje, to nie jest jakaś tam specjalna poza. Oczywiście wiadomo, że czasem trzeba zrobić dobrą minę przed kamerami, ale generalnie on lubi się wygłupiać, lubi się uśmiechać i jest pozytywnie nastawiony do świata. No i teraz słyszy komentarz Lance'a Strolla, który mówi, że no właściwie to tam pierwszy komentarz był taki, że to był brake test ze strony Daniela Ricciardo. No ludzie, no to <laughs> jak my to usłyszeliśmy, to się złapaliśmy za głowy. A później się okazało, że to tak naprawdę tam wszyscy są trochę winni, tylko Lance niewinny, bo już nie miał co zrobić. I Daniel Ricciardo mówi tak. Jedyne, co musisz zrobić, to patrzeć na samochód z przodu, kiedy jedziesz za samochodem bezpieczeństwa. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co zrobi lider, nie możemy założyć, że wjedziemy w zakręt numer 14. Wyścig zaczyna się dopiero za linią kontrolną. Dlatego robię, co w mojej mocy, żeby nie powiedzieć tego, co chcę, ale tego gościa. Tam na F się pojawiło słówko po angielsku, na P po polsku. Nie powiem, bo zaraz tutaj YouTube będzie miał do tego pretensje. I jeszcze dodał, i to jest nadal łagodna wypowiedź, więc tam naprawdę zabulgotała krew w żyłach Daniela Ricciardo, ale chyba wszystkich, no bo wiecie, każdemu może się zdarzyć błąd, tak? Nie wiem, tam mocno też przepałował hamowanie na Węgrzech Valtteri Bottas, tam powodując roztrzaskanie samochodów i to kilku. No ale posypał głowę popiołem, wziął winę na siebie, rzadko powodował jakieś tam zajścia na starcie, mogło się zdarzyć, trudne warunki, było mokro, stracił trochę docisku za samochodem z przodu, źle oszacował punkt do hamowania, zdarzyło się. A tutaj no gość nabroił, narobił bałaganu, zrujnował wyścig Danielowi Ricciardo i Oscarowi Piastriemu i kurczę jeszcze <laughs> mówi, że to właściwie wina wszystkich z przodu. No mam wrażenie, że Lance wyczerpuje pokłady cierpliwości już wszystkich kierowców Formuły 1. Nie patrzy w lusterka, robi dziwne rzeczy na torze. Nigdy to nie jest jego wina. Ach, Nie wiem, nie wiem. Dobra, zostawmy to tak czy inaczej. Dla Daniela to tak, nie dość, że się posypało wszystko, bo dobrze pojechał w kwalifikacjach, dobrze pojechał w wyścigu sprinterskim, w kwalifikacjach do sprintu i tu nagle się okazuje, że ma zrujnowany wyścig, a mógł tam powalczyć o punkcik. Punkcik ostatecznie zdobył Nico Hülkenberg, więc brawa dla niego, bo każdy punkt dla Haasa na wagę złota. Natomiast jeszcze z powodu tych zajść tam w trakcie wyścigu dostał 3 miejsca na starcie do kolejnego wyścigu. 2 punkty karne z kolei dostał Lance Stroll, ma 7. Sędziowie w tym roku, w tym sezonie dużo chętniej dają punkty karne. 12 oznacza zawieszenie na jeden wyścig. Jak tak dalej pójdzie, to wydaje mi się, że Lance jest poważnym kandydatem do tego, żeby uzbierać 12 punktów karnych. To chciałem jeszcze powiedzieć o Alpine. Najlepszy wynik w tym sezonie i w wyścigu, i w kwalifikacjach. Obaj kierowcy w Q2 i jeszcze do tego blisko dziesiątki Esteban Ocon. Nowe nadwozie, teraz zdania są podzielone, czy lżejsze, czy nie lżejsze. Jeśli nie lżejsze, to by trochę nie miało sensu, więc wydaje się, że lżejsze, tylko dziennikarze gdzieś tam tak usłyszeli. Will Buxton powiedział, że wcale nie jest lżejsze. Poprawki w podłodze u Estebana, poprawki mają też niedługo wylądować u Piera Gasly'ego. No i słuchajcie, jeszcze jedna, właściwie będę miał jeszcze dwie rzeczy. Pierwszą zauważył nasz fenomenalny, fenomenalny montażysta Adam Goczal z Viaplaya. Mianowicie, jak jest czołówka Formuły 1 i tam się pokazują kierowcy i tam są jakieś takie przebitki, to przy okazji Saubera przebitka i taki obrazek jest na nakrętkę z koła. Przecież nagrywali to wieki temu, nie mogli wiedzieć o tym, ale wyszło dosyć zabawnie. Dla Saubera też pochwała, bo świetne kwalifikacje w sprincie, obaj w Q3, w Q3 znowu w zwykłych kwalifikacjach Bottas, więc to już nie był przypadek. Niezły wyścig Bottasa do czasów awarii, która wyeliminowała go z wyścigu. No a druga rzecz to jest taka, że przypominam, że już naprawdę końcówka tego nakładu w magazynu F1, więc jeśli chcecie mieć przewodnik na cały sezon, ściągę ze wszystkich wyścigów, czego się spodziewać, historii toru, historii zawodników, historii numerów zawodników i wszystkiego tego, co może się przydać do oglądania wyścigu Formuły 1, żeby było łatwiej, milej i przyjemniej, to zapraszam cały czas magazynf1.pl. Myślę, że to są ostatnie dni zamawiania magazynu, tak mi się coś wydaje, patrząc na tempo zamówień, więc jeśli jeszcze ktoś nie ma, to serdecznie zapraszam, magazynf1.pl. Życzę Wam miłego tygodnia. Jeśli macie jakieś pytanie, to śmiało w komentarzach zapraszam, będę odpowiadać. No i trzymajcie się, do zobaczenia niedługo.